Uff. No i się udało, jednym słowem.
Ładna, kolorowa. Jest odniesienie, jak tu ktoś na dole, a jest do góry.
No.
Tu wezwanie tego nie widać, nie?
Właściwie czekaj, to ja przecież linę tu mogę odpiąć. O.
Okej.
I to sobie przełączę do szprejarki.
Tu jest po lewej stronie, tego nie widać, jest za półką, Tomek pewnie nagra, jest taka piękna ruda. W sumie auto to zostawimy na tym, nie? Samą taśmę sobie ten. To jest króciutki odcinek taki.
Dobra. Mhm.
Niech sobie wisi.
Jeszcze jak mógłbyś zobaczyć tutaj w obrazku, czy wszystko widać dobrze?
Wszystko widać, tak.
No i pięknie. No to my jesteśmy w tej chwili w tej sztolni, ale piękna jest.
Tak, liny wolne.
Tak?
Jesteśmy na dole.
Piękna jest. Aha, ja tu sobie zrobiłem światło mniej palące. O. Zobaczcie, ale jest mega ładna.
Jest kolorowa.
No, piękne kolory. A nie wiesz, jakie to są skały?
Oj, tego nie mam pojęcia. Geologiem nie jest.
No ja to samo.
A szkoda.
Dosyć wysoka, kilka metrów do góry. A tu jak było ustawione? Tu była... To nie było żadnej windy, nie?
Raczej nie.
Prawdopodobnie jakaś drabina była.
Prawdopodobnie tylko belki o ściany zapierane, wkuwane w ściany i wyciągali po stopniach, tak?
Mhm. Przygody dzisiaj wielkie.
Jest dosyć stromo w dół.
Kiedy wreszcie otwieracie kanał? Bo już bym powiedział, gdzie wbijać. Który kanał wbijać.
Zobaczymy.
Chłopaki naprawdę robią świetną robotę. Przede wszystkim powiem wam, że podejście do takiego lamera jak ja mają niesamowite, bo jak na razie nie zrezygnowałem z żadnej dziury, w którą powiedzieli, że mam wejść. O kurde. Zwierzę niestety. Lisek wpadł prawdopodobnie i niestety nie przeżył. Co myślisz, że to jest
Rurka miedziana. Nie wiem, kto to próbował cokolwiek miedzią robić.
kawałek kabla, bo ktoś próbował na tym kablu wchodzić. A to jest zawał, czy co to jest to, co my idziemy po tym?
To podejrzewam, że może być urobek, który już przy końcu wydobycia nie opłacało mi się go targać w górę i zasypywali.
Mhm.
Tam do góry fajna półeczka.
No, ładnie to wygląda.
Ostatnim razem tam byłem.
Właziłeś tam?
Tak.
No tak, jakby nie zdziwiłeś mnie teraz.
Po tym, co widziałeś wcześniej w Erdmanie.
Tak, nie. Jeżeli nie widzieliście, to obejrzyjcie poprzedni odcinek. Jak byliśmy w Werdmanie, to Daniel po prostu przeginał pałkę. Ale też dzięki niemu wlazłem w taką dziurę, że jak teraz sobie pomyślę, to w nią nie wlazł więcej.
I to mamy już przodek.
A i to przodek jest.
Tak.
To ja sobie dojdę do przodka jeszcze zobaczyć. A, pięknie. To jest wszystko kute ręcznie.
Tak, wszystko jest ręcznie kute.
Chłopaki to napierdzielali.
Ale od razu widać, że tu musiała im się kończyć żyła i już jest od razu metrowe obniżenie.
Tak, tak. Sprawdzić, czy jest coś dalej.
Nie ryli, tak, nie ryli zbędnej skały.
Ale tutaj jak gdyby coś jeszcze jest.
Tak, kawałek żyły jakiś był.
No.
Wybrali co mogli.
Ale jest piękna. No, dwupoziomówka, muszę powiedzieć, że robi naprawdę wrażenie. Tutaj nie próbujcie na linach schodzić, bo no nie jest to bezpieczne miejsce.
Ładnie się wszystko świeci.
Piękne te kolory są. Ale też jest pociachana tutaj w kilku miejscach. Widać, że skała zwietrzała już. Tutaj cała. Ale to jest w ogóle łączenie skał, dlatego.
Tak, tak, to jest jakiś przerost. Tu jest ślad po wiertle.
A tu właśnie chciałem powiedzieć, i tu jest też ślad po wiertle.
Tak.
Mega fajna. Mega. Górnicy mieli tutaj dużo, dużo roboty. No i mieli przede wszystkim lepsze wyjście z tej sztolni niż my w tej chwili. Dużo wygodniejsze, bo oni się nie musieli w żaden sposób przemieszczać, czołgając się.
Wchodzili na stojąco normalnie.
Tak. Zatem mam wrażenie i tak, że oni byli takimi małymi ludźmi dosyć.
Ale z biegiem lat. Tak, prawdopodobnie oni byli o wiele niżsi niż teraz. Ale mimo to robotę.
Myślisz, że wiele, wiele niżsi.
A teoretycznie z tego, co kiedyś byliśmy na jakiejś tam komercyjnej wycieczce, mieli około 1,50 m.
O kurde, to faktycznie górnik musiał być mały, taki karzeł, nie obrażając nikogo.
Także oni musieli być tak. Tylko nie chciałbym od niego liścia dostać.
No, ta.
Tyle godzin, co oni pracowali pod ziemią.
Mega silni ludzie.
I pokusie, tak?
Ależ to pięknie wygląda. Patrzcie. O kurde. Cudne po prostu. Zobaczcie. Fantazja. Wszystko się świeci. Niesamowite.
A ten głaz wygląda, że on się odkleił w ogóle ze ściany.
Który?
Ten.
Mhm.
Tak wygląda, bo jego pierwotne miejsce było tutaj.
I osunął się. Tak, on się osunął.
Tu ładnie widać przerost na stronie.
O kurde, no. No faktycznie. Cudoglajnie. Bomba. Fantazja. No i tu bez chłopaków to bym nie wlazł. Ale pięknie wygląda. Nie no, w ogóle muszę powiedzieć, że kolorystycznie to jest mega fajna.
Robi robotę, robi wrażenie. To co? Włazimy?
Wyłazimy. Ja zamykam.
Dobrze. Cieszy mnie to bardzo. Teraz trzeba tylko dobrać odpowiedni sprzęt do tego. Co za tym idzie? Najpierw odpinamy małpę. Małpa jest przyrządem, którego zadaniem jest wciągnąć nas na górę. Cyk. Dobra. Tu mamy tak. Trochę nam się tu namieszało. Dobra. Czyli tym się wpinam.
Do uprzęży.
Tu się wpinam do uprzęży, czyli taśma do uprzęży idzie. Jej zadaniem jest przypilnować, żebym w razie czego mógł się na niej powiesić.
Tylko nie z tego karabinka.
Czekaj, czekaj, zaraz zobaczymy właśnie, no.
Z dolnego, z tego karabinka.
Aha, bo tu jest dolny. No, trochę techniki się człowiek gubi, no co. Ale czemu z dolnego? Czekaj, bo ja muszę przepiąć go w takim razie.
U góry tylko przepinasz linę. Zapinasz linę, zabezpieczasz linę.
No ale to w tym momencie to muszę dopiąć na dole.
Złap za ten karabinek.
No. I tą linę dopinam do tego.
Tak.
No, to jest po to, żebym nie spadł.
Dodatkowe zabezpieczenie.
Ale powinienem jeszcze tutaj karabinek jeden wpiąć na końcu.
Poczekaj. Zrobimy to. To masz tutaj.
No, tu się wepnę w linę i tu go zabezpieczymy tym drugim. O. Mhm. Aha, na tej zasadzie.
Tak. I on jest zabezpieczony, że lina ci nie wypadnie.
No dobra, ale na stopę.
To miałeś na stopę.
To miałem na stopę. Co jest? Co tam jest? Mhm, dobra, to mam na stopę. I teraz zakładam blokera, którego zadaniem jest...
Andrzej wyszedł, musiałem mu pomóc wyjść, bo czuł się jak w trumnie.
<laughs>
Komfortowo nie jest, ale szykujemy się i wychodzimy.
Tu się wpinam. Cyk. No, to ja najpierw inaczej zrobię.
Niczego wam nie brakuje w karabinu?
Na razie wszystko mamy.
Powietrze.
<laughs> Powietrze.
Powietrza?
Powietrze nam brakuje.
Siostro basen.
Tak. Zasada jest prosta.
Jak tam na dole było? Fajnie?
Mega. Mega fajna. Dobra, to jestem zapięty. Tylko czekaj, do czego mi teraz to było? Aha, to do...
Miałeś na asekuracji.
Dobrze, do asekuracji. Będę wciągał na górę.
Dzięki.
Pętla na nogę.
Tak, tylko czekaj, bo... Dobra, to wepnę się w ten bloczek. Od blokera.
W sumie może być, nie ma problemu.
On jest taki bardzo stabilny.
Do tego, czy nawet do tego, to będziesz miał kawałek wyżej.
Ale to i tak jest
No to bez znaczenia, bo on ma tylko, wiesz, ciągnąć się gdzieś tam z tyłu. I to jest taki solidny bloczek to. Dobra, to mamy. To sobie biorę na rękę. Tym się wpinamy. Tu mamy cyk, bloker.
Są napięte, Daniel?
Tak, wszystko ma.
Dobrze. Liny są ładnie w
Aha, jeszcze poczekaj, bo ja się nie wpiąłem. No wszystko kurde fajnie. To jest. To się nie wpiąłem jeszcze w bloker. Dobra. Bloker mam spięty. Małpę mam. No, tak trochę poplątane, ale to dam radę z tym. Stopę wkładamy. Sekuracja jest. Dobra. Wszystko działa? Czekaj, gdzie mam linę?
Więcej światła nie potrzebujecie, nie?
Nie. Wszystko jest ok.
Dobra. Chyba jest wszystko ok. Bloker idzie.
Będzie szło. Zablokada chyba była. Poczekaj, sprawdzę. Nie, odblokowany. Jest odblokowany teraz. Dobra.
Dobra. Kurwa, tu trochę poprzekładałem za bardzo. No, powinno być odwrotnie, no dobra. Cyk. Trochę niżej zrobię. Kamerę będzie widać, dobra. Opa. To jest ten moment, kiedy będzie chyba najciężej.
Tu będziesz musiał się zacząć odpychać od ściany.
Taśma z nogi ci poleciała. Kawałek.
Zajebiście. Teraz będziesz musiał się trochę wyjąć, żebyś mógł małpę wypchnąć do góry na przewieszenie.
Tak, tak.
Z tego powodu nie używam właśnie taśmy na nogę do małpy, bo nie ma sposobu, zawsze ci ta noga będzie trzymała.
Spróbuj sobie teraz małpę pchnąć.
Drugą nogę. Tak i oprzyj się o skałę.
Czekaj, czekaj.
Oprzyj się i wyprostuj kolana. Żebyś mógł pchnąć małpę jeszcze dalej. Zamykaj. To nie zawody. O, jeszcze, świetnie.
Uważaj, żeby ci prawa noga nie zjechała.
Tak, właśnie. Zaciągnę.
Podciągnij sobie auto na przewieszenie i pchnij rękę do przodu. I trzymaj małpę. Świetnie.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Bezpieczny kawałek. Zmęczyła mnie ta końcówka.
Bo jest parszywa.
No. Chcesz blokera? Dobra. Kurwa, jaki kozak teraz jestem, nie?
Tak, teraz to już jesteś.
Chcesz blokera? No i kamera upaprana, wszystko upaprane, ubrudzone, uwalone. Wychodzimy z tego miejsca. Ale jakże pięknego miejsca, drodzy moi. Jeszcze jest taki moment, że idzie się tutaj całkiem dobrze. A, ja jednego jeszcze nie ściągnąłem. Ale co? <clears throat> Dobra. Dochodzimy. Ostatni kawałek, który jest w miarę wysoki. Jeszcze tutaj że chaos jest, wiem, wiem, wiem. Jest po prostu i będzie. Przez kilka momentów, ale to jest adrenalina. To jest radość. To jest wszystko. O, od ostatniej półtora godziny mniej więcej nie stałem. Wreszcie mogę się wyprostować. Teraz dojście do tego wejścia piekielnego, beznadziejnego. I tu się trzeba będzie Wysunąć. Dłuższy kawałek czołgać się. Koszmar. No ale co?
Panowie, wychodzimy.
Nic nie zrobimy.
Eksploracja zakończona, praca wychodzimy.
Tak. Niby było fajnie. Ale teraz trzeba to zakończyć. Wejściem w taką dziurę. Dobra. No to co, drodzy Państwo? Lecimy. Ech, to się trzeba wyczołgać po tym błocie. I tu będzie lipa straszliwa. A rzeczywiście miejsca tu praktycznie nie ma. Jeszcze trzeba ciągnąć worek za sobą. A, tu zobaczcie, jak to jest wąsko. Czekajcie, ja zrobię ściemnię trochę. O, gdzie coś widać, nie będzie widać. Trzeba się tu przesunąć.
Tak, jak już wszystko. To poczekajcie chwilę. Jak ci idzie?
No idzie.
Okej. To idzie. Na razie.
Kurwa, worek zostawił.
Nie, co ty.
A daleko jeszcze?
Z 1,5 metra. A co ty? Osioł ze Shreka? Daleko jeszcze? Dawaj, dawaj. Kamień na bok, pod lewej ręki, wypchnij go. Żeby ci nie wlazł pod jajca. Podaj na chwilę nagrywanie. Żebyś miał... Tu nie ma baletu. Pracuj, ja zaraz... Poczekaj. Bardzo proszę. Przejmij to ode mnie. Podaj rękę.
Potrzebuję pomocy.
Nie ma problemu. Głowa nisko, dupa nisko. A drugą ręką pod łokciem. Tak jest.
Jeszcze nogami pracuję.
Ja tu się oparę na belce. Złap się za tą drugą nogą tutaj. I wychodź. Worek?
Worek zostawiłem.
Dobrze, dobrze.
Idziemy.
Ja tu trzymam kolanem belkę, ty chodź na mojej nodze. No, także nie róbcie tego w domu, nie?
Absolutnie.
<laughs> Trzymam, trzymam.
Czekaj, czekaj, spadło.
Jesteś. Worek ciągniesz nogą?
A, mam go.
Dobra, poczekaj, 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 nic się nie dzieje. Mam go. Mam go, wybrałem, poczekaj. O, ładnie, z leżakowym związany. Chyba Daniel wiązał, co?
Tak.
Czuję.
Ja nie umiem tak ładnie.
Dobra, lina wolna.
Czekaj teraz.
Stań sobie tu. Wypnij.
Czekaj, na kolano ci stanę.
No tak, możesz. Dobra.
O, trochę się sypie.
Uwaga.
Przyzwyczaiłem się, że mnie depczą.
O kurwa. Miały być bez przeklinania. Drodzy moi, nie róbcie tego w domu. Mega temat. Mega. Ale powiem wam, że dobrze jest być już na zewnątrz. Trudny temat.
Jeszcze parę dni i będzie trudny do zrealizowania podobno.
No właśnie, chłopaki już mówią, że zaczyna się obwalać, czyli będzie lipa jednym słowem. Cały uwalony, cały w glinie, ale kolejna mega fajna przygoda.
No, torba.
Z tym cały brudny. Tu będzie lepiej widać. Calusieńki. Ale szczęśliwy przy okazji. Zobaczcie, to są ci winowajcy. To wszystko przez nich.
A to nie koniec.
<laughs> To nie koniec. Tak, super. Dobra, musimy pooddychać, poodpoczywać. Andrzej robi kosmetykę poranną.
Dobra, ten to mam.
Alban odpoczywa.
On już do cywila wraca.
Tak, drodzy moi, media społecznościowe, przypominam, Patronite, jakbyście chcieli się dołożyć do czujnika wielogazowego. Okazuje się, że można kupić czujnik za 2800 zł, także ta puła zdecydowanie będzie wystarczająca. Jeżeli chcielibyście się dorzucić, link do Patronate'a oczywiście macie. Polecam się. No i komentujcie. Wasze komentarze dają naprawdę niesamowite. No i zabrakło akumulatora na samym, samym końcu dosłownie. Także drodzy moi, jeszcze raz dziękuję serdecznie, że byliście. Dziękuję ekipie. Jak widać na załączonym obrazku, ekipa pod wezwaniem. Niesamowici ludzie. Zresztą mam nadzieję, że do czasu, kiedy ten film się ukaże, będą już mieli swój kanał i będę mógł wam pokazać, gdzie wbijać, lajkować i pisać fantastyczne komentarze, bo robią świetną robotę. I mam nadzieję, że będziecie z nimi również. I dacie im tyle mocy, że będą wchodzić w jeszcze węższe dziurki, chociaż myślę, że w większe się nie da. Dobra, trzymajcie się na razie. Do zobaczenia za tydzień. Czołem.